Weźmy taki zapis 3 razy 3 razy 3 razy 3 razy 3. Oczywiście można to wyliczyć, że to się równa konkretna liczba, ale możemy to zapisać, że mamy raz, 2, 3, 4, 5 trójek. Możemy to zapisać jako 3 z taką małą piąteczką do góry. Taki zapis 3 z piąteczką do góry czytamy 3 do potęgi piątej, gdzie trójka jest to podstawa potęgi, natomiast ta mała piąteczka do góry jest to wykładnik potęgi. Tak to się nazywa fachowo. Oczywiście obliczamy to mnożąc przez siebie 5 trójek, 3 do potęgi piątej albo 3 do piątej. 3 z małą jedyneczką to jest po prostu 3. 3 do potęgi pierwszej równa się 3. I dowolna liczba, gdzie wykładnikiem będzie jedynka, to jest ta sama liczba. I właśnie dlatego jedynki w wykładniku nie piszemy. Po prostu można ją napisać, a nie trzeba. Można ją pominąć w zapisie. 10 do potęgi pierwszej to jest po prostu 10. 3 z małą dwójeczką, mniejsze z tym, że to 3 razy 3, czytamy jako 3 do potęgi drugiej lub inaczej 3 do kwadratu. A dlaczego do kwadratu? Otóż jeżeli mamy kwadrat o boku 3 na 3, to wtedy jego pole wynosi dokładnie 3 razy 3. Natomiast 3 z trójeczką do góry czytamy jako 3 do potęgi trzeciej lub inaczej 3 do sześcianu. Dlaczego? Bo jest taka bryła sześcian, gdzie wszystkie krawędzie są takie same i objętość takiej bryły obliczamy właśnie mnożąc 3 krawędzie przez siebie, czyli 3 razy 3 razy 3 to jest objętość sześcianu. 2 z czwóreczką do góry obliczamy mnożąc 2 razy 2 razy 2 razy 2, mniejsze z tym jaki to jest wynik, to jest 16, ale czytamy jako 2 do potęgi czwartej. Czyli najpierw podstawę potęgi, a później wykładnik potęgi. Wymnożonych przez siebie 5 dwójek czytamy jako 2 do potęgi piątej. Znowu najpierw podstawa, później wykładnik. Jeszcze ważna sprawa, dowolna liczba do potęgi zerowej, na przykład 2 do zerowej, to się równa 1. Dowolna liczba do potęgi zerowej, czyli 9 do potęgi zerowej to jest 1, 23 do potęgi zerowej to jest 1, czy 3456 do potęgi zerowej to też jest 1. Zastosowania potęg. Wyobraźmy sobie, że mamy bardzo, bardzo dużą liczbę, gdzie jest jedynka i dużo, dużo zer. Normalnie trzeba by uważać bardzo, żeby się nie pomylić, ile tych zer jest. Możemy zapisać w o wiele krótszy sposób, jako 10 do potęgi 25. To są tylko 4 cyfry, natomiast tam mieliśmy aż 26 cyfr. A dlaczego potęga? Wyobraźcie sobie, że dawno, dawno temu wynalazca szachów podobno zażyczył sobie od króla, któremu wynalazł te szachy, zapłaty w postaci ziarnek. Król miał mu zapłacić, że na pierwszym polu jedno ziarnko, na drugim dwa razy tyle, na trzecim dwa razy tyle co na drugim i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Król się chętnie zgodził, ale co się okazało? Otóż gdyby chciał rzeczywiście mu zapłacić, to na ostatnim polu byłoby 2 do 63. To jest ogromna, ogromna liczba. Proszę zobaczyć. Jeszcze tyle ziaren nie ma na ziemi.
Myślę, że teraz już powinieneś sobie poradzić z potęgami. Powodzenia!